Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj wyjeżdżamy z Genui, kierujemy się na Rimini. Mieliśmy zahaczyć o Florencję. To znaczy tak, są dwie trasy, albo przez Florencję, albo przez Bolonię. Jak jedziemy przez Flore- Florencję, to i tak odbijamy na Bolonię i robimy duże koło. No a Antoś niezbyt dobrze znosi podróże, także jedziemy najszybciej i najprostszą trasą. No to widzimy się zaraz i zwiedzamy krajobrazy włoskie. Coś tu się buduje w porcie. Zaraz zjeżdżamy z tej trasy przy porcie. Tutaj widać, może nie tutaj konkretnie, ale w oddali troszeczkę nowszych budynków, ale też wszystko w tym stylu genuińskim. Także naprawdę miasto pierwsza klasa. O, tutaj jakieś centrum biznesowe. Jedziemy autostradą, no i co? W prawo na Serravalle, czyli musimy, a my jedziemy prosto, czyli zajmujemy lewy pas i jedziemy, tak? No niekoniecznie. Z tego pasa jedziemy prosto, a to po prostu te strzałki informują, że za jakiś czas jest zjazd. Także troszeczkę inaczej jak u nas. No już kilkadziesiąt kilometrów przejechaliśmy, nic nie nagrywam. Widoki, które powiedzmy nam spowszedniały już, czyli góro, góry, kręto. No i tak w zasadzie co kawałek jakie miasteczko, to już wszystko nagrywałem. Także jak krajobraz ulegnie zmianie, no to coś tam będę pokazywał dalej. Lecimy na Piacenzę, później Parma, później Bolonia i później Rimini. Wczoraj yy, patrzyłem pogodę w Rimini, dzisiaj miało spaść sto litrów wody deszczu na metr kwadratowy, także ogrom. W maju, no to taki powiedzmy średnioroczny w Polsce opad, który spada w maju i w czerwcu razem. Aczkolwiek wiecie jak to jest w Polsce, albo spadnie dwieście, albo nie spadnie nic, także nigdy nic nie wiadomo. Jutro trzydzieści, także deszczowo. Obecnie jeszcze kierujemy się tak umiarkowanie na północ, a później odbijamy na wschód. A na polach taki tutaj klimacik już nie ryżowy, ale dużo kukurydzy, jęczmienia. No i tak głównie te dwie uprawy. Mijamy Piacenzę. Widać, że dość przemysłowe miasto, tak w sumie mało znane z polskiej perspektywy, a tutaj dużo różnych magazynów, fabryk i tak dalej. No i pierwszy korek we Włoszech. Trzypasmowa autostrada. Pierwsi krowiarze we Włoszech.
Piękne opuszczone gospodarstwo. Masę takich tutaj jest, naprawdę masę. Kwestia, czy to z tego względu, że po prostu autostrada jak była budowana, to rozczłonkowała to gospodarstwo, czy po prostu gospodarze zmarli, nie mieli następców, bo się wynieśli do większych miast. Carabinieri, Alfa Romeo Giulietta i Jeep. Wjechaliśmy na podziemny parking. Wysokość dwa metry, bus ma z metr dziewięćdziesiąt pięć, także trzeba było uważać na dach, no ale jakoś daliśmy radę. Wychodzimy z parkingu. I Parma! No, to też fajne jest. Czyli stylówka trochę inna, jak w Genui. Zobaczymy dalej. W sumie tu obok już restauracja, ale idziemy gdzieś dziewięćset metrów na starówkę, czy do ścisłego centrum i tam coś będziemy wszamać. No, ciekawie. Mur obronny? Nie wiem. Nie wiem. Jakiś ważny gość pewnie kiedyś tu mieszkał. O, jakaś sadzawka w środku drzewka. Fajne. Lecimy dalej. Taka, póki co, brzydsza i o połowę niższa Genua. <laughs> No ale to drzewko fajne. Chyba je przycinali przez sto albo dwieście lat. Idziemy na trawnik zobaczyć, co tu rośnie. Babka zwyczajna. Koniczyna, pewnie biała, jakaś trawka, o. Wiechlina. Mniszek, mniszek lekarski. Tam jeszcze, o, koniczynka kwitnie trochę.
Posąg jegomościa jakiegoś. No i pewnie jakieś uliczki, czyli coraz bliżej centrum. O, grube drzewo. Piękne komary rozłożyste. Chyba, chyba ten u góry zabił tego na dole. Ale kto to w dalszym ciągu nie ma. Też śpiewasz? Dawaj. Kościół? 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 Tam na lewo też było parę kościołów. Banka Mediolanu. Dobra, Monika weszła do H M jakąś tam bluzkę kupić, czy coś tam dla małego. Jakaś sukienka taka. Zeberka dwadzieścia pięć euro. Jakiś dwuczęściowy kostium to dwadzieścia, to trzydzieści, czyli razem pięćdziesiąt. To jakaś kiecka trzydzieści. Także chyba porównywalnie jak w Polsce. Parter kobiecy w H M-ie. Pierwsze piętro kobiece, drugie piętro też dla pań. Jak zwykle mężczyźni zdyskryminowani. No, bluzeczka dziewięć euro. To coś dwadzieścia. Podobnie jak w Polsce. Dona, Prem, coś tam, Bambino. A gdzie my? Rozkminiamy, jak to się nazywa, wiecie, tu jakieś sklepy po lewej, tutaj sufit i tutaj takie coś. I tak brakuje nam odpowiedniego słowa, a Wojtek mówi, że to wiata dla ludzi, także niech będzie. Wiata dla ludzi w Parmie, wiata dla ludzi w Genui. Dobra, gdzieś tu powinny być jakieś restauracje, idziemy coś zjeść. O, kościół? No jakże. Horse tatar, tatar z konia. Grubo. No te ładne podstawki. O, na wypasie.
Jogurt tomat za złoty pięćdziesiąt, jogurt naturalny, truskawkowy, nie wiem jaki, bananowy i był kawowy. Taki kawowy bym wypił na drogę, ale już nie ma. O, takie jogurciki, ciasteczka, no w sumie nie tak drogo. Dobra, coś tam sobie weźmiemy.
Mam ci powiedzieć, gdzie był kafe? Tu, czterdzieści cztery.
Tutaj był? czterdzieści cztery, okej. A ty jaki masz? Truskawkowy?
No.
No.
Dwadzieścia.
Wjechaliśmy z Parmy, jedziemy na Bolonię. E, ogólnie tak, na polach sporo położonych zbóż, no i też traw położonych. Także nie wiem, czy po prostu tutaj tak pada, że nie mogą jeszcze skosić. No, jakiś tam pierwszy pokos zielonkowy. Czy też po prostu dużo tutaj sieją traw nasiennych. Jak Włochy to New Holland.
To jest opłat.
Jesteśmy w regionie Emiliano-Romagna, czyli podróżujemy na wschód i ponownie pojawiły się winnice. Tych pól ryżowych coraz mniej, aczkolwiek widać tak jak tutaj, że zdarzają się pola, które są płaskie jak stół, a między na przykład co pięćdziesiąt metrów szerokości taki rowek półmetrowy i tam stoi woda, także pewnie to są pola, na których też można uprawiać ryż, po prostu są dodatkowo odwodnione, żeby te rośliny, które nie potrzebują aż tak dużo wody, się lepiej w nich czuły. Obwodnica Bolonii. Bolonia podobno bogate miasto. No i chyba sporo tutaj się dzieje gospodarczych rzeczy, bo naprawdę ruch przeogromny. No i też w zasadzie tutaj się jakby schodzą dwie autostrady. No dobra, lecimy dalej na Rimini. Na poboczach wszędzie woda stoi, na polach. Także nie wiem, czy spadło sto, siedemdziesiąt czy pięćdziesiąt. No ale wlało konkret deszczu. Czy tu czereśnie przyszedł tutaj? No tak, co?
Okolice Ancony, no i tutaj widzimy trochę sadów, ale nie tylko winnice, także też jakieś tam czereśnie chyba już na drzewach były czerwone, no w zasadzie skądś te pierwsze czereśnie muszą do Polski też przyjeżdżać. E, jakieś jabłonie albo grusze, także też takie powiedzmy polskie klimaty, jeśli chodzi o sadownictwo. No i tam gdzieniegdzie też się trafia, że woda stoi w sadach czy na polach i też widzieliście przed chwilą, że położone zboże, także deszczowo. Sad pod wodą. Rimini! I tak, i tak jutro cały dzień też ma padać, także trafione, zatopione.
Tata.